Fajnie tak sobie spędzamy czas. Córka, mama. Chodzimy sobie po Lublinie, przypominamy sobie, jak tutaj jest pięknie w naszym mieście kochanym. Zaraz dojdziemy do wspaniałego znaku I Love Lublin. Turyści bardzo lubią sobie robić przy nim zdjęcia. My już od dawna mamy. Także idziemy dalej. Poszukujemy jakiejś dobrej knajpy, żeby zjeść coś fajnego. Chodźcie z nami.
Oh my, middle of the night, fire casts a light on you. I slide a little to the right, just so I'll be next to you. And the world goes round and round. You take my hand and we leave the ground. I'm in the stars when you're around. I wanna fly. I wanna fly. I wanna fly.
Oh my, middle of the night, fire casts a light on you. I slide a little to the right, just so I'll be next to you. As the world goes round and round, you take my hand and we leave the ground. I'm in the stars when you're around. I wanna fly. I wanna fly.
Co? Już na, nachapałaś się słodyczy? Co? Za dużo? O M G, będziesz jeść i jeść. Dobre?
No.
Pyszne?
Mm.
Ekstra. Daj mi coś spróbować też. Próbujemy.
To guma tu jest.
Mhm.
Coś niebiesko czy pomarańczowo?
Nie wiem. Mm, dobra.
No.
Pycha. Polecamy. Bardzo. Mm. Próbowałyśmy teraz tego. <gasps> Rozgryzłam, a w środku jest kwaśne.
Nie jest kwaśne.
O M G. Mm.
Nie. Ale to zgryzłam, nie jest takie kwaśne.
Ale fajne. Mm. No. Troszkę kwaśne, troszkę słodkie.
A, ale czy się połyka, czy nie?
Nie wiem, zobaczymy, czy się rozpuści.
Walking down these streets I see people like a tapestry. Every life a living work of art. It seems we've lost our way somehow and fallen out of faith in love, given up on being who we are. But I don't really buy it. The cynical horizon, a view to stop the world from coming in. The walls we build around us, thinking they will hide us, really are like paper wearing thin. It doesn't matter where you come from or what you're going through. Everyone needs someone, and somebody's needing you. No one is immune to pain. Gotta learn to give your heart Again. Love was made for you. Love was made for you. Yeah. I believe we hold the key to open love's reality. All we need to be is who we are. No one's made for no man's land. Love can melt indifference, bring to life the living work of art. 'Cause no one really buys it, the cynical horizon, and you to stop the world from coming in. The walls we build around us, thinking they will hide us, really are like paper wearing thin. It doesn't matter where you come from or what you're going through. Everyone needs someone, and somebody's needing you. No one is immune to pain. You gotta learn to give your heart again. Love was made for you. Love was made for you. Yeah. Love was made for you. No, love was made for you. Yeah. It doesn't matter where you come from or what you're going through. Everyone needs someone, and somebody's needing you. No one is immune to pain. You gotta learn to give your heart again and again and again. Oh, give your heart again. Love was made for you.
Że masz bardzo ładną tą bransoletkę. Fajna jest taka. Fajna ma kamyczki. No. Stoi tak fajnie wiązana i zak- zakończona takimi kamyczkami ładnymi. Sweet. Tą taką. Jest na jedwabnej nitce. My już po jedzonku. Zjadłyśmy pyszny obiadek. Idziemy dalej. Idziemy teraz do galerii. Zobaczymy, może będą jakieś fajne plecaki. Jakieś ciuszki.
Ciuszki.
Ciuszki, przede wszystkim ciuszki. No.
Trudno będzie mierzyć w tej sukience.
Nie, czemu? Będzie spoko. Idziemy dalej. Co byś chciała? Krótkie.
Takie, tak, głównie to bym chciała takie krótkie spodenki.
Krótkie spodenki. A to się kończy, a ona chce krótkie spodenki.
No.
O nie. <laughs> Ale generalnie jedzenie było bardzo dobre. Byłyśmy w Trybunalskiej. Tak się chyba knajpa nazywała. Bardzo dobre. Pyszne. Pizza była przepycha. Jedna z lepszych w Lublinie. Także serio, naprawdę polecamy. Trybunalska, Lublin.
Jesteśmy w przymierzalni. Mila jest tu, przebiera się. <laughs> Zaraz wyjdzie, nam się pokaże. No chodź. I jak te spodenki?
Może być.
Podobają Ci się?
No.
Wygodne są?
Są wygodne.
Tak? Mierzymy długie. I jak?
Ta sukienka się głupio układa tutaj.
No bo teraz tak wygląda, jak była troszkę taka yy, tunikowa tutaj, no.
No może być.
Fajne, nie?
No.
No, to są spoko. I nawet wiesz co, możesz sobie podwinąć nogawki trochę o tak. I też będą miały, o, widzisz, w ten sposób. I też będą miały fajny efekt, nie? No chodź tu bliżej do lustra. O, właśnie, bo żebyś w świetle była, o.
Taka, taka głupia.
Czego?
Nie wiem.
Nie, spoko.
Trochę.
I jak podobają Ci się te?
No są cool.
Tak? Cool?
No.
To co, bierzemy te?
Możemy wziąć, tylko... A tak razem?
Oto nasze zakupy. Wszystkie.
Jeszcze, jeszcze to, jeszcze to, jeszcze.
Później Wam pokażemy. A jeszcze to. A to później Wam pokażemy.
Pierwszy raz, jak się mnie ktoś zapytał, czy posiadam jakieś grosze, złotówki, to pierwszy raz mu dałam te pieniądze.
<laughs> A co, wcześniej nie miałaś?
Nie miałam.
<laughs>
Zawsze tylko jedna gotówka, bo...
Ale powiem Ci, masz fajny portfel.
Dzięki.
Także wracamy do domu. Bierzemy zakupy. Miałyśmy fajny dzień, matki z córką. Miło spędzony czas, tak? Mila. Idziemy autobusem. Lubimy jeździć komunikacją miejską. Osobiście uważam, że Lublin ma najładniejsze autobusy w całej Polsce.
Ale że nie aż tak. Nie jeździłaś w każdym.
No, no, a to jest moje zdanie.
Nie jeździłaś.
Ale to jest moje zdanie. W Warszawie na przykład są okropne takie.
Ale nie jeździłaś w każdym, nie wiem, w Gdańsku jeździłaś?
No nie, ale w sensie chodzi o to, że yy, mamy bardzo dużo nowych autobusów, tak? Są takie nowocześniejsze już, nie są jakieś takie rozklekotane. Fajnie się nimi jeździ, są bardzo nowoczesne. Widzimy się jeszcze w domu. Odezwiemy się z domu? Jeszcze chwilę. No to na razie.
Nie nagrywasz?
Tak.
Myślałam, że siebie.
<clears throat> Nie, ciebie. Na ciebie patrzę. Zaraz się pokażę.
I co mam powiedzieć?
A co chcesz powiedzieć? Tak, wróciłyśmy do domu, wykąpałyśmy się. Ubrałyśmy się w piżamę. Siedzimy sobie teraz na kanapie. Tak, misiu? Kończę granitę. Jest zimna, bardzo się przydaje w takiej upał. Ile dzisiaj było stopni?
trzydzieści jeden.
trzydzieści jeden odczuwalna, trzydzieści dwa chyba, nie? Już nie będziemy nagrywać dla Was tego hola z tymi ubraniami, nie? Bo już późno jest. Tak, będziemy sobie oglądać film, a właściwie bajkę. Jaką?
Ja mam mówić?
Tak.
Dlaczego?
Bo chcecie zaangażować trochę.
Nowe szaty króla.
Nowe szaty króla. Dajcie znać, czy oglądaliście, czy lubicie. My lubimy. I tak, i będziemy sobie siedzieć, chilloutować. Czekamy jeszcze na naszą kolację, tak, na sushi.
Na sushi.
Później jeszcze Wam pokażemy. Ale generalnie dzisiaj to by było na tyle. Żegnamy się z Wami i do następnego. Buziaki. Pa!